Siemanko widzowie, z tej strony Kai, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z gry Roblox i w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Speed Simulator. Ale jeżeli nie chcieliście tej gierki na kanale lub za nią nie przypadacie, to nie martwcie się, ale będzie też Among Us lub Minecraft lub inne gry, które możecie też zaproponować. Więc co, dzisiaj sobie wbijemy, no nie wiem, może z 1000 stepów. No to zaczynamy. Oczywiście jeszcze, jeżeli lubicie moje filmy, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę i subika z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami. Więc ja już nie przedłużam. No i zaczynamy grać. Czekamy na następny mecz. Dobra, już mamy 500 stepów, bo wcześniej sobie jeszcze grałem. Może jakieś 1000 uda się wbić. Chyba że wolicie Minecrafta, no to piszcie w komentarzach. Aj, no jeszcze nie doskakuję. Chyba że wolicie jakąś inną gierkę w Robloxie, no to piszcie też w komentarzach. A jeszcze potrzebuję ze 300 stepów. Dobra, pójdziemy zobaczyć, jacy są szybsi. O ile szybsi są ode mnie. O Boże. Ja jestem wolniutki. Oni mają pewnie z 10 tysięcy stepów. Zobaczymy, czy tu doskoczę. O, czy no, nie. No ale chyba 1000 stepów nam się uda w tym odcinku zdobyć. Chyba że chcecie hide and seeka, to też mogę nagrać. Oni jeszcze tam nie dobiegli? Albo to czeka. No tak. Czeka do końca. No mamy 742.
Nie wiem czemu, ale zawsze mi tak ścina, jak się jakaś gierka kończy. Więc chwilę musimy poczekać. O, teraz już jest dobrze. No, tak 1000. Myślę, że będzie dobrze. O, level up. Level 7. Już coraz szybciej biegamy. Może nam się uda kiedyś 10 tysięcy wbić. To było dobre. Ciekawe, czy w dzisiejszym odcinku uda się nam doskoczyć tam na górę. Dobra, sprawdzimy. Znowu, ale pewnie mają mega dużo. O, ale już jestem coraz szybszy. No, już prawie 1000. Okej. 980. O! 999. 1000 mamy, 1000. Spróbujemy, czy tu doskoczę. Na pewno nie, ale zawsze warto. O Jezus. Ile jeszcze trzeba. No, ale biegnę daleko. Pierwszy. Ciekawe, ile on miał stepów. Zobaczymy, czy tu doskoczę. Ile tam jest? 200. Aż? Aż 200? No, chyba w dzisiejszym odcinku tego nie zrobimy. No, chyba tam nie doskoczymy. Ale chociaż może dobijemy 1500 stepów. Chyba że wolicie jakiś Pet Simulator albo coś, no to też piszcie. O, tu jest ile? 150, to tu może się uda. Nie, ja poćwiczę sobie. Tutaj mamy 1200.
O, wygrał ten. No już coraz szybszy jestem. O, dobra, mam. To może tu mi się uda w dzisiejszym odcinku. Czy ja właśnie doskoczyłem? Doskoczyłem! Udało się. Uwaga. Ej, nie doskoczyłem teraz. Nie wiem, loteria. Okej, mamy 1500 stepów. Nie wiem, jakim cudem wcześniej doskoczyłem. Może, że się wybiłem. Dobra. Jeszcze raz. O! Tak, że się wybiłem. Dobra. No nie, nie zdążyłem. Oj, co się stało? Czemu tak zwolniłem? Nie wiem czemu, ale do tego nie doskakuję. Dobra, mamy 1800. Co? Ktoś mi sprzątnął sprzed nosa. Chyba się uda w dzisiejszym odcinku 2000 zdobyć. Okej. Jeszcze tylko niecałe 100. Dobrze, mamy 2000. Jeszcze raz spróbujemy skoczyć. Okej. Dobra. No, może się uda 2100.
O, mam 2100. W sumie to tyle chyba z dzisiejszego odcinka. Jutro chyba będzie z jakiejś innej gierki odcinek, bo nie będę tylko z Robloxa nagrywał. No, przepraszam was, że tyle nie było odcinków, no ale musiałem się uczyć, ale teraz będą święta, więc będą częściej odcinki. Więc to było na tyle w tym materiale. Łapkujcie, subskrybujcie i cześć.